Za trzy niecelnie Góreńczyk zbiera. Kapitan Zastalu w szybkim ataku. Jan Góreńczyk. Jan Węgrowski pod kosz, ograł dwóch rywali. Pod kosz, ale dobrze reagował Szpakowski. Sekunda do końca akcji. Mateusz Samiec równo z... Mateusz Samiec. Rozpędza się Samiec ze skrzydła, minął Węgrowskiego i to będą dwa prób Zastalu. Mateusz Samiec. Przepraszam, Toczek do Samca. Samiec za Szpakowski do Węgrowskiego, ale połapał się Samiec i zobaczmy. Biegamy dzisiaj raz w jedną, raz w drugą stronę. Artur! Węgrowski jednak nie trafia z topu. Burtatowski zbiera. No i rozpędza się Miłosz Toczek. To jest jego gra. Szpakowski. Dwójkowa akcja z Orpelem i Rafał Szpakowski. No, Ilian Węgrowski, bardzo blisko niego jest Adamiec. Ilian Węgrowski pod kosz i trafia. Sopocianie. Jest Wojtyka ze skrzydła za trzy punkty. Nagel. I Zastal bez punktów. Jest Mateusz Samiec, ogrywa to. Cztery faule ma zespół trenera Łódkowskiego. Węgrowski zakręcił tam Samcem, zrobił sobie sporo miejsca i trafia z pół dystansu. Nie trafia, Toczek zbiera i od razu kapitalne podanie przez całe boisko. Eryk Adamiec pierwszy w szybkim ataku i dwa punkty spod kosza. Góreńczyk złapał. Ilian Węgrowski jest już pod koszem. Piłka wraca na obwód. Jan Góreńczyk z topu i traci piłkę Zastal. Rozpędza się Samiec, podanie do Gurtatowskiego i Filip. Szpakowski teraz sygnalizowane to podanie. Samiec przechwytuje piłkę. Toczek. Zobaczmy, nie ma miejsca, żeby się rozpędzić. Cofnęli się Zielonogórzanie, ale jest ja! Po raz czwarty dziś za trzy punkty trafia Trefl. Dwójkowa akcja Dydaka ze Szpakowskim. Miłosz Toczek. Piłka do Wojtyki, ten wzdłuż linii końcowej. Oj, Wojtyka ogrywa. Jest e, Rafał Szpakowski. No look pass pod kosz, Tobiasz Dydak. Traci jednak piłkę Zastal. Toczek. Ależ wrócili błyskawicznie do obrony Zielonogórzanie. Wojtyka z Węgrowskim. Ilian Węgrowski wbija się pod kosz. Kapitalne są te, kapitalne są te manewry Iliana Węgrowskiego. Ale trzeba wracać do obrony, bo tu jest Maciej. Miłosz Toczek.
Zasłony od Niemca. Dogranie pod kosz i Artur sami do Gurtatowskiego. Połapali się Zielonogórzanie. Jan Góreńczyk pod kosz. Uniknął. Rafał Szpakowski. Zostawiony sam na półdystansie. No to nie była dobra. Szpakowski. Rafał Szpakowski, jest przy nim Gurtatowski. pięć sekund do końca akcji. Rafał! Samiec. Toczek z Wojtyką. Patryk Wojtyka za trzy punkty. Nowicki. Dydak pilnowany przez Niemca. Ilian Węgrowski indywidualnie i trafienie. Miłosz Toczek prosto w ręce Węgrowskiego. O ten rozpędzony znów pod kosz. Ilian Węgrowski trafia. Rozpędza się Mateusz Samiec. Pod kosz Samiec. Dwa punkty zaliczone. Zobaczmy. Toczek, do kogo piłka? Jest Gurtatowski z narożnika boiska za trzy punkty cel. Filip Gurtatowski do środka. Gurtatowski nie trafia jednak Gurtatowski, ale jest zbiórka w ataku. Znów Samiec, jesteśmy na obwodzie. Eryk Adamiec za trzy punkty celnie. No. Mateusz Samiec pod kosz, ograł z łatwością Węgrowski. Gurtatowski zbijał tą piłkę z rąk Orpela, ale gra Zastal. Zobaczmy, Węgrowski przez całe boisko do Jan. Samiec pod kosz, oddaje na obwód. Patryk Wojtyka za trzy. Rafał Szpakowski do Węgrowskiego, ten sam w narożniku przymierzył zasłonę. Miłosz Toczek, jest Adamiec. Eryk Adamiec pod kosz, na lewą rękę nie trafia, ale Węgrowski z Góreńczykiem. Jan Góreńczyk pod kosz. Wojtyka przeciwko Góreńczykowi. Patryk Wojtyka nie trafia, ale jest Artur. Szpakowski. Tutaj każde posiadanie waży teraz coraz więcej. Tobiasz Dydak wybija mu piłkę z kozła. Szpakowski biega Zastal do szybkiego ataku. Węgrowski do Szpakowskiego.